Kobiety biorą dużo większą odpowiedzialność za to, jak czują się dzieci, jak czuje się ich rodzina, jak czują się inni. W większości przypadków to właśnie kobiety cierpią na choroby autoimmunologiczne, ponieważ te emocje u kobiet są najczęściej niewyrażane. Te kobiety odczuwają bardzo mocną odpowiedzialność za to, co się dzieje wokół nich, jaka jest atmosfera w pracy. Są takie smutki, takie malutkie traumy, które są spowodowane tym, że kobieta musiała z siebie zrezygnować w jakimś tam etapie swojego życia albo na co dzień, bo musi jeszcze ugotować obiad, bo musi jeszcze to zrobić, musi jeszcze posprzątać, jeszcze pranie, jeszcze to, jeszcze musi to wszystko ogarnąć, a chciałaby sobie właściwie odpocząć albo przeczytać coś fajnego, albo poćwiczyć, albo czymś się zająć. I to są takie malutkie elementy, które składają się w wielką układankę ściśniętych do środka emocji. Jeżeli wyrastałyśmy w takim społeczeństwie, które dawało nam takie informacje, że czułyśmy częściej niskie poczucie wartości, dużą ilość smutku, zalewanie, pływanie i topienie i pławienie się w smutku, no to będziemy odczuwać to w każdej praktycznie relacji z każdym człowiekiem. Bez względu na to, co ten człowiek do nas mówi, czy rzeczywiście są to słowa, które mogą nas ranić, to będziemy się tak czuć, będziemy kreować też takie sytuacje, ponieważ tylko to znamy. I to jest takie ziarno, które kiedyś było zasiane i teraz z niego wyrasta to, co wyrasta. I tu nie możemy mieć ani do siebie żalu, ani do tego, co już było, tam tego nie zmienimy. Możemy to połączyć ze sobą i próbować zrobić coś nowego, żeby od nowa nauczyć nasze ciało, nauczyć siebie czuć coś nowego do siebie. Od siebie zaczynamy, od środka. A potem to wszystko potrafi wyjść na zewnątrz. I po pierwsze, my widzimy świat inaczej, my możemy odbierać informacje, które do nas docierają inaczej, możemy je przesiewać i wybierać to, co jest dla mnie dobre, biorę, to, co jest dla mnie niedobre, do widzenia. Nikt za nas tego nie stworzy. Jeżeli zostaniemy w starym nawyku, to dostaniemy to, co było do tej pory. Jeżeli pójdziemy w nowy nawyk, będziemy dostawać nowe. I nasze ciało będzie nowe. Ono się może regenerować. Dlatego osoby, które praktykują Qigong, dożywają stu kilku. Przede wszystkim dlatego, że oczyszczają swoje ciało z niepotrzebnych zastojów, działają na wszystkie organy wewnętrzne, tworzą przepustowość w przepływach chi, czyli energii życiowej przez kanały energetyczne. I to właśnie wpływa na ich stan zdrowia, samopoczucie, witalność i żywotność.